Dzięki właśnie tym produktom każdy Wasz wyjazd z psem będzie udany. A mowa tutaj o kamizelce do pływania, dzięki której Wasz pupil będzie bezpieczny podczas wodnych przygód. Warto ze sobą zabrać butelkę na wodę. Sprawdzi się świetnie, bo ma jeszcze pojemnik na smaczki. A jeśli chcemy potrenować z naszym psiakiem, to taka saszetka na smaczki bardzo ułatwi nam sprawę. Na Allegro znajdziecie również dużo gadżetów do wodnych zabaw. W gorące dni świetną sprawą będzie kamizelka chłodząca. Posiada ona różne rozmiary, a dodatkowo regulację na suwak. Zapewni ona ochłodę Waszemu pupilowi w gorące dni. A jeśli tak jak ja lubicie porządek w samochodzie, to świetnie sprawdzi się tutaj mata na fotele. Jeśli chcesz, aby Twój psiak miał takie super gadżety na podróż, zajrzyj na Allegro, na pewno piesek podziękuje. Dzięki właśnie tym produktom każdy Wasz wyjazd z psem będzie udany. A mowa tutaj o kamizelce do pływania, dzięki której Wasz pupil będzie bezpieczny podczas wodnych przygód. Warto ze sobą zabrać butelkę na wodę. Sprawdzi się świetnie, bo ma jeszcze pojemnik na smaczki. A jeśli chcemy potrenować z naszym psiakiem, to taka saszetka na smaczki bardzo ułatwi nam sprawę. Na Allegro